Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Fantasy Bundesligi, czyli Zagrajmy w BundesCup. Dzisiaj podsumowanie kolejki czwartej, więc od razu przechodzimy do omawiania. Na wstępie jeszcze przypomnę o łapeczce w górę, komentarzu i kto nie subskrybuje, ten niech klika w czerwony przycisk. Więc tak, co tu się podziało? Przejdźmy do mojego zespołu i zobaczmy, ile punktów zdobyliśmy. osiemdziesiąt trzy punkty. No to nie jest rewelacyjny wynik w porównaniu do ostatniej kolejki, no ale chyba jest ok. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Hradecki pięć punktów, Gikiewicz tak samo, więc po, z, z tym, z bramkarzem w sumie dobrze wybrałem. Dalej Upamecano dziewięć, Jonathan Tah zero, także trzeba, trzeba będzie go zmienić. Niklas Stark sześć, Wendel jeden, no jemu już dawałem tyle szans, że on też pójdzie na podmianę. Następnie Kevin Kampl pięć punktów, Daichi Kamada osiem, Aranguiz pięć i Didavi dwanaście. Także Didavi tutaj najlepiej poszedł. Szkoda, że nie miałem na nim gwiazdki, no ale trudno. No i w ataku Lewandowski dwadzieścia dziewięć punktów i Musa Diaby trzy punkty. Dobrze, że na Lewandowskim nadal gwiazdeczka jest, także tutaj te punkciki dodatkowe się przydadzą. Jak to wygląda w naszej lidze? Z tego co widzę, to nadal jestem na drugim miejscu, ale czy zyskaliśmy trochę, czy straciliśmy? Zaraz się dowiemy. Już wchodzę tutaj właśnie do naszej ligi. No pięć punktów, pięć punktów już nam zostało do pierwszego miejsca, także przyzwoicie chyba. Bart nadal zero, ale z tego co z nim rozmawiałem, no to on już po prostu nie gra. Więc jeśli do następnej kolejki, w następnej kolejce może tak, jeśli w następnej kolejce nadal będzie miał zero, no to niestety będziemy musieli go z ligi wyrzucić. Jest to dla mnie przykre, no bo niestety nie dość, że jest mało osób, no to jeszcze jak przestają grać, to mnie bardzo smuci. No ale patrząc dalej, Lechu kropka P L na siódmym miejscu dwieście pięćdziesiąt pięć punktów. Polska Górą na szóstym miejscu dwieście osiemdziesiąt osiem, piąte miejsce Niemiecki Walec trzysta cztery, miejsce czwarte Dwa Palce w Natalce Godzio trzysta jedenaście, na trzecim miejscu Feryciton Club trzysta dziewięćdziesiąt osiem i tak jak mówiłem, ja już jestem na miejscu drugim czterysta trzynaście punktów, no i na miejscu pierwszym Deleux czterysta osiemnaście punktów. Jeszcze możemy zobaczyć, jak to się przedstawiało w kolejce czwartej, kto zdobył najwięcej punktów. Mm.
Wychodzi na to, że ja, że sto dwadzieścia, ale coś mi tu nie bardzo pasuje, bo w końcu przecież miałem osiemdziesiąt trzy. Więc tutaj jest coś pomieszane, więc tutaj na razie na to nie będziemy zerkać może. I po prostu przejdziemy sobie do kuponu. No, kupon nie bardzo nam wyszedł, jak zwykle zresztą, yy, więc jedyne co, to mogę się pochwalić, że w końcu trafiłem kupon, zdarzenie z Bayerem Leverkusen. I nawet już widzicie tutaj ten kuponik na ekranie i zaczynamy omawianie. Nawet się zrymowało. Hertha ze Stuttgartem, tutaj postawiłem na Hertę. Niestety Stuttgart wygrał to spotkanie dwa do zera, więc pierwszy nietrafiony. Następnie Freiburg, Werder Brema. Tutaj postawiłem na Freiburg. Okazało się, że padł remis jeden do jednego. Z tego co wiem, no to Freiburg miał sporą przewagę optyczną, no ale niestety nie wykorzystali tego. Także drugie czerwone spotkanie. Następnie Hoffenheim, Borussia Dortmund. Tutaj postawiłem na Dortmund i się sprawdziło. Wynik jeden do zera. Mogło być różnie, ale na szczęście jest na zielono. No i tak jak mówię, tutaj Mainz Leverkusen postawiłem na Leverkusen. W końcu wrócili na zwycięską ścieżkę. Mam nadzieję, że teraz ciągle tak będzie. No może nie ciągle, no ale często. I też te zdarzenia będę dobrze typował. Następnie Augsburg R B Lipsk. Tutaj postawiłem na Lipsk i sprawdziło się zero do dwóch dla drużyny gości. Następne spotkanie Arminia Bielefeld Bayern Monachium. Tutaj postawiłem, że Bayern wygra to spotkanie oraz że w tym spotkaniu będzie więcej niż dwie i pół bramki. Padło pięć bramek, Bayern wygrał jeden do czterech, także zielone zdarzenie. No i zostały nam trzy spotkania do omówienia. Dwa czerwone, jedno zielone niestety. Borussia Mönchengladbach, Wolfsburg. Tutaj postawiłem na Borussię. No niestety padł remis jeden do jednego. Więc czy byłem blisko, czy nie, nie sprawdzałem statystyk, szczerze wam powiem. No ale czerwone zdarzenie. Następne spotkanie Kolonia z Eintrachtem Frankfurt. Tutaj postawiłem na Eintracht. Tutaj również padł remis jeden do jednego, więc no cóż, nie dane jest mi wygrać. No i ostatnie spotkanie Schalke Union Berlin. Tutaj postawiłem podwójną szansę na remis. Co się okazało? I w pierwszej połowie był remis, i w drugiej połowie był remis. Także tutaj musiało to siąść po prostu. W pierwszej połowie było zero zero, na koniec spotkania był jeden jeden, więc tutaj jest zielono. Więc podsumowując ten kupon, pięć zielonych, cztery czerwone, także więcej niż pół. No ale mimo wszystko chciałbym, żeby tych zielonych było w końcu sto procent. Czy to się uda? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak.
Będziemy cały czas monitorować sytuację, cały czas będziemy stawiać te kupony. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się też zaprosić kolejnego gościa na odcinek, żeby on też mógł postawić swój kuponik. No i co? Czekamy na rozwój sytuacji. A w tym odcinku to już tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.